Legia Warszawa jutro rozegra rewanżowe spotkanie z Molde w ramach 1/8 finału Ligi Konferencji. Pod znakiem zapytania stoi występ dwóch ważnych zawodników wojskowych. Trzecią zagadką jest obsada bramki. Paweł Wszołek opuścił boisko w przerwie poniedziałkowego meczu z Motorem Lublin. Prawy obrońca Legii miał problemy zdrowotne. W środę defensor już normalnie pracował z zespołem. Czy jutro zagra? Oto wypowiedź Goncalo Feio. Paweł po meczu w Molde był odpowiednio prowadzony, aby mógł zagrać z Motorem. Ostatecznie jego stan nie był idealny, ale miał duże chęci, aby pomóc drużynie i się dla niej poświęcić. Liczę na to, że będziemy mogli na wszystkich liczyć, ale to są sytuacje, w których będziemy podejmować decyzje w ostatniej chwili, powiedział Goncalo Feio na konferencji prasowej. Drugim zawodnikiem, który zmaga się z problemami zdrowotnymi, jest Radovan Pankov. Serb rozegrał 45 minut w Lublinie. I tu Feio uchylił rąbka tajemnicy. Rasza jest piłkarzem, którym od jakiegoś czasu musimy zarządzać z powodu poprzedniego urazu. W ostatnim meczu pojawił się problem z jego nogą. Do ostatniej chwili będziemy rozważać, czy będzie mógł zagrać, skomentował Feio. Wielką niewiadomą jest także obsada pozycji bramkarza, a temat ten w Legii Warszawa jest bardzo gorący w ostatnich dniach. To za sprawą dramatycznie słabej formy Vladana Kovačevicia. Niewątpliwie utalentowany bramkarz przeżywa trudne chwile. Czy w rewanżu z Molde dojdzie do zmiany w bramce? Tak wytłumaczył sytuację Goncalo Feio. Jutro się dowiecie. Mam parę rozmów do przeprowadzenia, między innymi z bramkarzami. Natomiast nie może ulec wątpliwości wartość Vladana. Był wcześniej w polskiej lidze, wygrywał nagrody dla najlepszego bramkarza. Nie zapomniał, jak się broni. Różne są momenty w karierze, raz łatwiejsze, raz trudniejsze. Po to jesteśmy drużyną, aby się wspomagać w trudnych momentach. Również jesteśmy po to zespołem, aby w różnych momentach w sezonie różni piłkarze brali odpowiedzialność. Tobiasz ciężko pracuje po to, by mieć swój moment, tak jak miał wcześniej i pomógł. Ktokolwiek wejdzie na bramkę, dostanie dużo wiary i pewności od nas wszystkich, przyznał Feio.